Odbudowa Ukrainy będzie ogromnym wyzwaniem. Dzisiaj częściowo na przykład ludzie biznesu skupieni są na takiej szansie, jaką jest udział w inwestycjach infrastrukturalnych po stronie wykonawczej. Dlatego, że takie inwestycje mogą mieć duży charakter, wielkie budżety i mogą być jakimś rodzajem szansy na zysk dla polskich przedsiębiorców. Natomiast pamiętajmy, że inwestycje to tak naprawdę efekt. Efekt w postaci większej konkurencyjności gospodarki, stworzenia mocy wytwórczych, które w przyszłości pozwolą wytwarzać więcej przy tym samym dostępie na przykład do pracy. Tymczasem na Ukrainie ciągle trwa konflikt. Taka pełnoskalowa odbudowa Ukrainy, wprzęgnięcie Ukrainy z powrotem w łańcuchy dostaw międzynarodowe, modernizacja gospodarki to nadal dzielenie skóry na niedźwiedziu. To ciągle wymaga pokoju, to wymaga stabilności, to wymaga perspektywy pokoju na kolejne lata. Na Ukrainie czają się wyzwania strukturalne, z którymi też będzie trzeba sobie poradzić. To są wyzwania społeczne związane z pewnym rodzajem rozkładu relacji w wyniku wojny, z tym, że spora część mężczyzn znalazła się na froncie, spora część kobiet wyjechała. Wyzwania związane z demografią, która była fatalna już przed wojną, a teraz po tym jak wyjechała znaczna część kobiet i dzieci, może okazać się, mało powiedziane, piętą achillesową, chyba całą nogą albo połową ciała achillesową dla Ukrainy. No i na koniec mamy stare, ale dobrze znane problemy związane z dalekim od europejskich standardów sposobem rozwiązywania polityk publicznych czy biznesu na Ukrainie. Mamy szarą czy wręcz czarną strefę, mamy korupcję, mamy brak instytucji, które by realizowały swoje zadania w takim stopniu, jak robią to w ustabilizowanych demokracjach europejskich. I dlatego odbudowa Ukrainy musi obejmować również ten kontekst społeczny i instytucjonalny, a nie tylko ten kontekst gospodarczy.